Trudno w to uwierzyć zaiste, ale jeszcze pięć dni po wszystkim. Po wakacjach znaczy, ale lata jeszcze trochę, prawie miesiąc. Także w górę serca. Szkoda tylko trochę, że dnia ubywa i to zauważalnie. Tymczasem dwudziestego szóstego sierpnia, tymczasem za pięć szósta. Marek Czyż, dzień dobry Państwu. No wyspana ta ekipa poranna, chociaż nie nachalnie. Witam Państwa bardzo gorąco, będziemy razem do jedenastej, dwieście trzydziesty ósmy dzień roku, a pierwszy niedawno zwiastowaliśmy, jak ten czas leci. piąta trzydzieści sześć, słońce wzeszło? Wzeszło. Na całe szczęście już z nami. czternaście godzin i trzy minuty dnia przed nami, a życzenia odbierają dziś Adrianna, Maksymilian, Natalia, Sandra i Wierzchosław. Wszystkiego najlepszego. Od zagranicy ten poranek zaczniemy, bo prezydent Ukrainy Petro Poroszenko rozwiązał ichni Sejm, Radę Najwyższą. Przedterminowe wybory odbędą się dwudziestego szóstego października. Na wschodzie kolejne rosyjskie kolumny pancerne przekroczyły ukraińską granicę. Ukraińcy oskarżają Rosję o zbrojną napaść i proszą Zachód o pomoc militarną. Polska wysyła ukraińskiej armii trzysta osiemdziesiąt ton pomocy humanitarnej, czyli koce, śpiwory i namioty. Wojna stara jak już ładnych parę miesięcy wróci u nas dziś o poranku. A na naszym podwórku szybko i bezmyślnie do prokuratury okręgowej w Płocku trafiła opinia biegłego sądowego dotycząca drogowych wyczynów Roberta N., znanego jako Frog. To już druga ekspertyza. Z wcześniejszej, poprzedniej wynikało, że biegły nie dopatrzył się w postępowaniu pana Żaby znamion przestępstwa. Mówimy o jedynie serii wykroczeń drogowych. Co tym razem znalazło się w ekspertyzie, o tym będziemy Państwa informowali już za chwilę. A czyje to to zwierzątko? Jakiegoś maturzysty. Mówią, że niedźwiedź. Słoń, widać od razu, że z trąbą. Przydadzą się takie drobiazgi dziś. Maturzyści, którym się noga powinęła i kiepsko poszło w maju, będą mogli podejść do egzaminu poprawkowego właśnie teraz. Egzaminu dojrzałości nie zdało w tym roku ponad siedemdziesiąt tysięcy uczniów. Kto za to ponosi odpowiedzialność? No pewnie uczniowie, choć niektórzy winią także nauczycieli, a jeszcze inni system. No to nam się zrobiła taka edukacyjna dziura gdzieś na poziomie liceum, bo gimnazjaliści radzą sobie znakomicie. Potem dzieje się coś bardzo niedobrego. I na koniec, a raczej na początek, trwa końcowe odliczanie do meczu piłkarskiego, w którym zmierzą się drużyny T V P i T V N. To będzie pierwsze takie spotkanie. Zmagania na boisku to jest jedna rzecz, ale ważniejszy jest cel widowiska. Mamy nadzieję, że widowiska. Dochód ze sprzedaży biletów ma trafić na konto Kliniki Rehabilitacji Instytutu Matki Polki w Łodzi. Nasi intensywnie ćwiczą przed meczem, konkurencja też tam coś truchta.
Trochę humoru, trochę takich piłkarskich docinek gdzieś tam w szatni się pojawia. Jest spora ambicja, która zaczyna powoli gdzieś tam wychodzić na wierzch.
Walczymy tutaj o jakiś szczytny cel i swoją piękną grą, miejmy nadzieję, zachęcimy widzów, żeby też pomagali innym.
Ta drużyna jest coraz bardziej zgrana i to jest cudowne na to patrzeć, bo na początku to był zbiór indywidualności.
To jest na pewno trudniejsze wyzwanie niż politycy. Teraz jest nowe wyzwanie, nowy przeciwnik. Powalczymy.
Łatwo pewnie nie będzie, bo doceniamy klasę rywala, ale wygramy.
Redaktor Durczok daje sto procent telewizji polskiej. Świat się kończy. Zobaczymy to wszystko na Legii. Damy łupnia konkurencji, mamy nadzieję. Byleśmy się wszyscy dobrze bawili, bo jest o co grać. Agnieszka Górniakowska, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Damy łupnia?
No pewnie, a ty grasz, Panie Marku?
No pewnie, że tak. Yy, rzadko. W piłkę nożną na pewno nie.
Tym razem nie, ale będziesz kibicował.
O, na pewno. Wiem nawet komu. E, tak personalnie komu. No dobrze, przywitaliśmy się oficjalnie z panią Agnieszką. Jest szósta jeden, więc czas na opis dnia na tę godzinę.
I na początek pytanie o to, czy to spotkanie przybliży nas do pokoju na Ukrainie. Dziś w Mińsku odbędzie się szczyt z udziałem prezydentów Rosji, Ukrainy, Białorusi, Kazachstanu, a także szefowej unijnej dyplomacji. Niewykluczone, że drugi raz od wybuchu konfliktu rosyjsko-ukraińskiego oko w oko staną Władimir Putin i Petro Poroszenko.
Gdzieś w Kanadzie, gdzieś na Alasce, to bym zrozumiał, ale w Dreźnie?
Chciał sobie przez okno powyglądać, zobaczyć świat z innej perspektywy.
Łoś. Bardzo modna się ta zabawa robi, bardzo poważni ludzie, choć nie tylko oni, wysypują sobie na głowę wiadro wody albo bardzo zimnej wody i mówią innym, zrób to samo. Marcin Gortat dołączył do tego grona. To trochę nie dziwota. Wczoraj nasz rodzynek w N B A został zaproszony do tej akcji Bucket Challenge, Ice Bucket Challenge na nagraniu opublikowanym przez Roberta Lewandowskiego i jego żonę Annę. Przed lodowym prysznicem, tym razem on do akcji nominował naszego szefa resortu obrony, ambasadora Stanów Zjednoczonych w Polsce, trenera koszykarskiej reprezentacji Polski i Anitę Włodarczyk.
Razem z Agnieszką mamy takie wrażenie, że pan Gortat chciałby używać innych słów niż A i A, ale nie wypadało.
<laughs> Ale nie wypada.
Jak na dużego faceta przystało, wiadro też było spore betoniara. Do tej akcji Ice Bucket Challenge włączyli się politycy, także Donald Tusk, który mówi, że zaproszenie czy wyzwanie raczej przyjmuje, natomiast raczej wpłaci kaucję. Są tam sportowcy, są aktorzy i to się dzieje na całym świecie, ale to człowiek z Polski wyniósł tę akcję na no, nieco wyższy, znacznie wyższy poziom. Juri Drabent obrzucił się lodem ponad głowami dotychczasowych uczestników. Jak to mówią, nie róbcie tego w domu, nie na tej wysokości w każdym razie. Mm, Marzena Słupkowska, dzień dobry.
Dzień dobry.
Będzie o pogodzie. Trochę jesteśmy źli, bo nam się wydaje, że lato się w lipcu skończyło w tym roku.
Myślę, że mogę dołączyć niestety się pod, i dopisać pod tym zdaniem, bo chciałoby się mieć inne prognozy, a te prognozy są no, dosyć ponure na dzisiaj.
Nic tam nie widać.
Szaro, mokro i dalej w sumie nawet jeśli się poprawi ta pogoda, to na chwilę i zostanie z nami na dwa dni, a później znowu to samo.
A na, a na dalej? Dobre i to, niech będą dwa dni.
Tak, i będzie trochę cieplej pod koniec tygodnia.
Ale to co, już jesień, babie lato, gdzieś tam po drodze?
Ja myślę, że spokojnie chyba aura na, zaczyna nas przyzwyczajać do tego, co czeka nas nie tylko w kalendarzu, ale także i za oknami. Zupełnie zmienna będzie pogoda jeszcze bardziej, pewnie jeszcze chłodniej. Chociaż trzeba przyznać, że lato w tym roku dozuje i miarkuje tą zmianę z tej letniej pogody na jesienną. I z trzydziestostopniowych ewentualnie upałów nie zeszliśmy nagle do piętnastu stopni, jak czasami bywało, tylko jest to stopniowo trzydzieści, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, osiemnaście, więc tak powoli, powoli przyzwyczajamy się.
I tak do minus dziesięciu.
Albo do minus dwudziestu.
Za jakiś czas.
W każdym bądź razie dzisiaj spójrzmy najlepiej na mapę. Przed południem najwięcej chmur od centrum po województwa południowe. Będzie padać chwilami mocniej, ale w ciągu dwunastu godzin ma spaść do piętnastu litrów wody na metr kwadratowy. No może miejscami trochę więcej. Przejaśnienia przed południem i chwile ze słońcem, głównie w województwach południowych, gdzieniegdzie na Podkarpaciu. Ciśnienie będzie spadać w południe na warszawskich barometrach zaledwie dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. No i druga część dnia przyniesie przelotne opady także na Wybrzeżu Gdańskim, Suwalszczyźnie, nad morzem mogą przechodzić burze. No i w dalszym ciągu w województwach południowych najwięcej chmur i najwięcej deszczu. Temperatura no, niezbyt wysoka. Najcieplej na wybrzeżu dziewiętnaście osiemnaście stopni, poza tym około piętnastu szesnastu, a w czasie opadów zaledwie czternaście stopni. Przejaśnienia i chwile ze słońcem w miarę upływu dnia będą pojawiały się także w centrum, ale będzie ich naprawdę niewiele. Jutrzejszy dzień również w województwach południowych przyniesie sporo chmur i w dalszym ciągu opady deszczu, poza tym również może gdzieniegdzie popadać. I to jeśli chodzi o następne dwa dni. W czwartek już w całym kraju powinno być słonecznie, trochę cieplej, około dziewiętnastu stopni.
W sobotę?
W piąt-, w sobotę nawet do dwudziestu sześciu na Podkarpaciu.
O, lejesz miód na moje serce.
Marzenie o pięknej pogodzie na lato. Marzena Słupkowska wróci za pół godziny. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Przypominałem wszystkim Państwu, że jeszcze są wakacje i jeszcze jest lato. Gdyby ono gdzieś tam u Was zostało na chwilę, to dajcie znać, pokażcie. Nacieszymy się wszyscy. Dzięki.
Dziękuję.
T V P Info poranku, szósta siedemnaście, osiemnaście już w tej chwili. Jeszcze będzie czas się sportem nacieszyć, ale te informacje podajemy jak najwcześniej, bo nas bardzo ucieszyła. Pani Agnieszka Radwańska spotkała wczoraj na korcie jakąś Kanadyjkę. Chyba przypadkiem, bo długo nie gadały, niecała godzina, sześć jeden, sześć zero i pozamiatane. Bardzo dziękuję Pani Agnieszko, byle tak dalej w U S Open. Tymczasem skrót informacji. I jeszcze wspomnienie o wakacji. One co prawda na finiszu, ale niektórym się do domu specjalnie nie spieszy, zwłaszcza tym, którzy wybierają się w góry, bo niewiele brakowało, a nie wróciliby stamtąd wcale. Są tacy, którzy w góry wybierają się, w bardzo wysokie góry, wybierają się w sandałach. Są też tacy, którzy trochę dadzą w szyję, aby potem na szczycie przysnąć. Tak pracowitego końca wakacji tatrzańscy ratownicy od dawna nie mieli. Całe story o sandałach i o ludzkiej głupocie. Do gazet tymczasem. Rzeczpospolita e, uprzedza nas wszystkich, że fiskus to nie jest nasz sprzymierzeniec, prawo tylko dla niego, tylko dla fiskusa. Tak piszą Rzeczpospolitej. Urzędnicy interpretują przepisy podatkowe tak, jak im wygodnie. Dziś ważne są tylko potrzeby budżetu, a że są spore, no to mamy tak. Kłopoty państwowej kasy powodują, że fiskus intensywnie szukając dochodów ignoruje prawa podatników. Na przykład są coraz mniejsze szanse, by skorzystać z ulg przy kupnie lub sprzedaży nieruchomości, zwłaszcza gdy są to działki rolne. Sprzyjają temu nieprecyzyjne przepisy. Inna podatniczka sprzedała mieszkanie, a za uzyskane pieniądze planowała kupić nieodrolnioną jeszcze działkę, by postawić na niej dom. Chciała skorzystać z ulgi mieszkaniowej. Ustawę o P I T. Ustawa o P I T zakłada, że osoba sprzedająca nieruchomość uniknie podatku, jeśli przeznaczy dochód na cele mieszkaniowe. Tym razem fiskus stwierdził jednak, że wnioskodawczyni nie przysługuje ulga, bo kupuje ziemię rolną. Eksperci są zgodni, że osobom fizycznym bardzo trudno skorzystać z przewidzianych w ustawie preferencji. Profesor Robert Gwiazdowski, prezydent Centrum imienia Adama Smitha, uważa, że sytuację poprawiłyby zmiana nastawienia organów podatkowych i doprecyzowanie ustaw. Ciężko i strachliwie żyje się w kraju, w którym los podatnika zależy od nastawienia organów podatkowych. Od tego powinny być jasne i czytelne przepisy, ale jest jak jest. Tyle w Rzepie o naszych podatkach. Serwis za chwilę.
Dziękuję panu bardzo za tę informację. Kapitan Dominik Bochenek, Komenda Powiatowa Straży Pożarnej w Legnicy. I to wszystko w tym serwisie.
A my wiemy, gdzie o szóstej trzydzieści siedem schowało się lato. Ono się schowało gdzieś w Beskidzkim Lesie. To są zbocza Stożka, o ile się nie mylę. O ile pan Marek się nie myli, bo to jego zdjęcie, jego autorstwa. Ale że jesteśmy niepołączeni i wizyjnie, to państwu tego zdjęcia... A pokażemy właśnie, że pokazujemy. To właśnie to zdjęcie od pana Marka. Słońce się przedzierało gdzieś między drzewami i pokazuje nam się tak. Jeśli ktoś jeszcze potrafi to przebić, to zapraszamy. Twoje małpa info. Pokażcie, gdzie się lato podziało, bo szukamy go od kilku dni. Trochę bezskutecznie. Na niedzielę czekamy. To dopiero będzie mecz. trzydziestego pierwszego sierpnia wielki mecz T V P kontra T V N. To będzie pierwsze historyczne spotkanie obu tych drużyn. Opaski kapitanów na ramionach Piotra Kraśki, Kamila Durczoka, a wszystko po to, by pomóc w odbudowie kliniki rehabilitacji Instytutu Matki Polki w Łodzi. Wczoraj piłkarze obu drużyn trenowali, a na miejscu był Michał Giersz.
Mecz może jest amatorski, ale wszyscy naprawdę traktują to poważnie i zobaczymy to na pewno na boisku, ale już to widać na treningu. Dwaj najważniejsi ludzie na boisku w niedzielę, kapitanowie drużyn.
Nie, myślę, że tu jest, te ławki są wyjątkowo długie. Myślę, że w ligowy mecz to by było niewyobrażalne, bo tych rezerwowych będziemy mieli tyle i normalnie obie drużyny mają. No chodzi o to, żeby dużo fajnych ludzi pograło w tym meczu, więc myślę, że każdy będzie miał swoją szansę absolutnie.
Ale to jest rywalizacja, to chyba nie jest tak, że nie patrzycie na wynik i na tablicę wyników.
Pewnie, to, to na pewno tak, ale muszą grać ci, którzy w tym momencie będą na boisku najlepsi.
Ta atmosfera, te uśmiechy i ta sympatia, która nas od lat z Piotrem łączy, ona się oczywiście skończy po pierwszym gwizdku.
O siedemnastej.
Tam będą kości trzeszczały, przejdziemy na pan, wszystko równo z trawą i, i nic wyżej.
Przejdziemy na pan.
Natomiast, no tak, tak jak Piotr powiedział, to są sprawy ważne i ważniejsze, a potem jest piłka nożna, więc ten mecz to, to będzie coś bardzo, bardzo serio.
Jakie są najmocniejsze strony obu drużyn? Dla T V N u to jest któryś kolejny już taki mecz. Wy jesteście chyba doskonale zgrani.
Na pewno mocną stroną rywali naszych jest zgranie, bo, bo my możemy być jak Brazylia, bajeczne wyszkolenie techniczne, ale brak zgrania, więc to jest coś, nad czym my najbardziej pracujemy naprawdę, to żeby zamykać oczy i wiedzieć, w którą stronę podawać. Myślę, że coś, co jest w drużynie Kamila, no niemalże pamięcią mięśniową, bo to jest któryś mecz dla nich, więc
Z tego, co słyszeliśmy, tu i tam, głośniej, ciszej, chłopaki są podobno nieprawdopodobnie wybiegani, więc ja się boję, że ich taktyka będzie polegała na tym, żeby nas zabiegać. Tutaj może nam trochę pomoże ta długa ława, o której Piotr mówił, bo jak tam mamy ilu dopuszczonych? dwudziestu pięciu, to dwudziestu sześciu, jakoś tak.
chyba tak, tak.
Za, zawodników meczy to zmiany <laughs> mogą być w drugiej połowie na pewno już hokejowe, tak.
Tak. I gracie dwa razy po dwadzieścia pięć. To
Mhm.
sam wynik, gra jest ważna, a cel, to wokół czego to wszystko się obraca, to jest kluczowe i po to wszyscy mają przyjść, dopingować, bo cel tego meczu jest wyjątkowy.
Znaczy, o, oczywiście, że tak. Tyle, że ja mam takie wrażenie, że e, to jest rzeczywiście najważniejsze. Dzieciaki, to, że zbieramy pieniądze, on dla nas, zawodników na boisku, trochę ulegnie zawieszeniu między pierwszym a ostatnim gwizdkiem, a, bo wtedy wiadomo, że będzie się liczył wynik, walka, rywalizacja, Ale tak naprawdę zbieramy się po to, żeby, żeby pomóc dzieciakom, żeby zebrać pieniądze.
Mhm.
Um, ja miałem okazję kilka razy, Piotr pewnie też, e, zobaczyć dzieciaki, które z różnych takich miejsc, którym pomagaliśmy, wychodziły zdrowsze, zdrowe i to jest ich uśmiech, to jest coś tak nieprawdopodobnego, że tam na boisku zostawimy wszystko.
Kto wygra?
Wygrają te dzieciaki, bo właśnie o to chodzi, tylko że myślę, że byłoby to niepoważne wobec tych dzieciaków i niepoważne, nawet gdyby jeden widz miał usiąść na tym stadionie, gdybyśmy my tego meczu nie traktowali poważnie, no bo na tym to polega. My nie udajemy, że zagramy tak jak Legia z Celticiem, bo oni naprawdę na tym boisku paru chłopaków gra zawodowo na światowym poziomie, ale pewnie dla widzów momentami to może będzie zabawne widowisko, ale wierzcie nam, że my traktujemy to śmiertelnie serio.
To i śmieszno, i straszno, ale zapraszamy. Niedziela siedemnasta, Stadion Legii. Wyjątkowe wydarzenie, wyjątkowi zawodnicy, wyjątkowy mecz. Zapraszamy.
Michał Giercz, dzięki. Wyjątkowa cross-promocja dwóch anten. Kamil Durczok na antenie T V N dwadzieścia cztery, Piotr Kraśko przed chwilą, chyba jeszcze teraz na antenie T V P Info Kamil Durczok, a Piotr Kraśko dwadzieścia cztery, tak dokładnie było. Listę gości otworzymy za chwilę. To będzie Serhij Truszkin, korespondent ukraińskich mediów. Zapytamy, po co Poroszenko jedzie do Mińska, ale wcześniej ładnie i słonecznie oby. Marzena Słupkowska i prognoza pogody.
Witam Państwa ponownie. Ładnie i słonecznie jest w tej chwili na Wybrzeżu i Pomorzu, Mazurach jeszcze. I to tyle, jeśli chodzi o Polskę. Na pozostałym obszarze już się chmurzy i pada deszcz, chwilami mocniej w województwach południowych.
No i zimno strasznie, pani Marzeno, pięć stopni.
No i bardzo zimno. Od Pomorza Zachodniego po Kujawy zaledwie pięć sześć stopni. Niewiele zostało już do zera właściwie, żeby ta temperatura spadła, ale jeszcze pięć sześć wciąż. Poza tym od siedmiu stopni w Gdańsku, przez osiem w Suwałkach do dziesięciu jedenastu. Najcieplejszym miejscem jest Bielsko-Biała, trzynaście. W tej chwili barometry pokazują dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem hektopaskali, to ciśnienie będzie spadać. Trochę przejaśniej również na Suwalszczyźnie i Podkarpaciu, choć już tam zaczęły się zbierać chmury, z których niebawem jak nie pada, to zacznie padać deszcz. W ciągu dnia opady przesuną się dalej nad północno-wschodnią część kraju, ale będą tam przelotne, zagrzmieć może nad morzem. Poza tym w pasie od centrum po województwa południowe będzie padać. W ciągu dwunastu godzin ma spaść do piętnastu litrów wody na metr kwadratowy. I nie najcieplej. W czasie opadów około czternastu do piętnastu stopni i mogę śmiało powiedzieć, że Warszawa będzie jedną z najchłodniejszych stolic Europy. O, właściwie o jeden stopień mniej pokażą termometry w Sztokholmie. W Oslo nawet cieplej dzisiaj dwadzieścia, a w Helsinkach siedemnaście.
Jakąś karę tu mamy dzisiaj.
Dzisiaj chyba za karę, ale będzie nagroda, ale pojutrze dopiero. Najcieplejszym miejscem będzie dzisiaj Szczecin, dziewiętnaście stopni. W Gdańsku niewiele mniej, osiemnaście.
W południe na barometrach zaledwie dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. I jutrzejszy dzień przyniesie trochę więcej chwil ze słońcem, trochę więcej rozpogodzeń, ale no, to już
dwadzieścia jeden stopni, pani Marzenko.
Szaleństwo.
szaleństwo, to już szaleństwo po tych pięciu, sześciu dzisiaj porannych, chociaż jutrzejszy ranek również może być chłodny. No i przelotne opady wciąż dokuczać mogą właściwie niemal w całym kraju. Na Pomorzu Zachodnim powinno być przez cały dzień słonecznie i bez opadów. I tam właściwie w województwach zachodnich najcieplej do dwudziestu do dwudziestu jeden stopni, a najchłodniej na Podkarpaciu, gdzie najwięcej będzie chmur i opadów, zaledwie czternaście. No i w czwartek już w całym kraju ma być pogodnie. W piątek ciepło do dwudziestu czterech stopni, ale znów pojawią się przelotne opady. W sobotę do dwudziestu sześciu na Podkarpaciu i słońce, i przelotne opady, i gdzieniegdzie zagrzmi. Ale tak będzie prawdziwie jeszcze letnio.
Ale to dobrze, że chociaż na weekend, prawda?
Zdecydowanie.
Strasznie dużo tego dnia przed nami, tego chłodnego niestety, a my czekamy na jutro, bo jutro będzie ponoć cieplej. Marzenko, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
A propos wydarzeń na czwórce, wyznaczono objazdy. To informacja dla tych, którzy koniecznie w tę stronę. Zjazd z A cztery na węźle Złotoryja na D W trzysta sześćdziesiąt cztery w kierunku Legnicy, następnie wjazd na D K trzy w kierunku Lubawki i powrót na A cztery na węźle Legnica. Kto tamtędy? Mam nadzieję, że komunikat dotarł. Na liście gości już za chwilę ukraińskie sprawy.
Już trzydziestego pierwszego sierpnia na stadionie Stołecznej Legii wielki mecz między drużyną Telewizji Polskiej a drużyną T V N-u. Dochód z biletów zostanie przekazany na odbudowę kliniki rehabilitacyjnej Instytutu Matki Polki w Łodzi. Jest więc szczytny cel, będą wielkie sportowe emocje. Nasza kamera podglądała jeden z ostatnich treningów przed tym pojedynkiem.
Pewną mocną stroną rywali naszych jest zgranie, bo, bo my możemy być jak Brazylia, bajeczne wyszkolenie techniczne, ale brak zgrania, więc to jest coś, na czym my najbardziej pracujemy naprawdę, to żeby zamykać oczy i wiedzieć, w którą stronę podawać. Myślę, że coś, co jest w drużynie Kamila, no niemalże pamięcią mięśniową, bo to jest któryś mecz dla nich, więc przyznaję, że to budzi największy respekt u nas.
Mimo że mecz to mecz towarzyski, to tutaj myślę, że każdy będzie chciał sprzedać swoje umiejętności, a tych trochę mamy, tak patrząc i drużynowo, i indywidualnie, parę tych perełek jest. Myślę, że jest tych perełek na tyle dużo, że spleciemy z tego całkiem fajną kolię, która będzie się podobać wszystkim, którzy przyjdą tutaj na stadion albo będą oglądać transmisję w telewizji.
Walczymy tutaj o jakiś szczytny cel i swoją piękną grą, miejmy nadzieję, zachęcimy widzów, żeby też pomagali innym.
To jest rzeczywiście najważniejsze. Dzieciaki, to, że zbieramy pieniądze. On dla nas, zawodników na boisku, trochę ulegnie zawieszeniu między pierwszym a ostatnim gwizdkiem, a, bo wtedy wiadomo, że będzie się liczył wynik, walka, rywalizacja, ale tak naprawdę zbieramy się po to, żeby, żeby pomóc dzieciakom, żeby zebrać pieniądze.
To bardzo prestiżowy mecz, który elektryzuje całą Polskę i myślę, że łatwo pewnie nie będzie, bo doceniamy klasę rywala, ale wygramy. dwa jeden.
Kto ciekaw wiedzy o dniu w większej porcji, odsyłamy na nasz portal. Tam szczegóły także innych wydarzeń. Kto pyta, gdzie się lato podziało, no to może spytać pana Kamila, który gdzieś w miejscowości Ropa w Małopolsce robi takie zdjęcie i mówi, u nas jest lato. Takie było przynajmniej w niedzielę. Zakładamy, że jeszcze się takie pojawi. I to nie raz. Panie Kamilu, dobrego dnia. Niech będzie podobny do tamtego. Dziś płocka prokuratura ma się ustosunkować do ekspertyzy biegłego w sprawie drogowych wyczynów pana Żaby, a więc Roberta N. Biegły swoją opinię dotyczącą sposobu jazdy samochodem przez pirata drogowego przedstawił w piątek. Przed płocką prokuraturą nasz człowiek Agata Król na miejscu. Dzień dobry, Agatko, powiedz, czy my możemy tę decyzję, tę opinię poznać jeszcze dziś? Agata Król z Płocka będzie tam do skutku. Dzięki, Agatko, łączymy się wkrótce. Słońce, lato złapane w sieć przez pana S, pana Stanisława, pana Stefana, nie wiemy, pana S w każdym razie. Tak to słońce wygląda. Ładna rzecz w jakimś lesie. Z nadzieją na to, że przypuszczenia o nadchodzącym słońcu potwierdzi Marzena Słupkowska. Pytamy ją osobiście.
Witam Państwa ponownie. Z tym słońcem będzie dzisiaj problem, chociaż to słońce już się pojawiło na wybrzeżu, Pomorzu, Suwalszczyźnie i Mazurach. A na pozostałym obszarze chmurzy się i w wielu miejscach pada deszcz. Opady ciągłe głównie rozciągają się od Dolnego Śląska przez Małopolskę po Podkarpacie. Tych opadów będzie coraz więcej i w ciągu najbliższych dwunastu godzin spadnie do piętnastu litrów wody na metr kwadratowy. Spójrzmy lepiej na mapę przed południem. Na przejaśnienia mogą liczyć mieszkańcy głównie województw północnych i gdzieniegdzie na Podkarpaciu. Poza tym chmury z deszczem.
Ale to może chociaż tyle dobrego, że tam ludzie jeszcze wypoczywają na wakacjach, jeszcze sierpień się nie skończył, więc może nie powinniśmy my narzekać.
Tak, tam gdzie właśnie pewnie najczęściej, właściwie chyba najczęściej wyjeżdżam pewnie nad morze. No niestety na Mazurach dzisiaj się pogorszy pogoda, no i w górach też bardzo dużo pewnie jest osób, a dzisiaj w górach no deszczowo, szaro i, i przez cały dzień właściwie mokro. Druga część dnia przyniesie również przelotne opady na Wybrzeżu Gdańskim, Suwalszczyźnie, zagrzmić może również nad morzem. Poza tym przewaga chmur z deszczem i nie najwyższa temperatura. W czasie opadów około czternastu do piętnastu stopni. Najcieplej na wybrzeżu osiemnaście dziewiętnaście. Ciśnienie spada, w południe na warszawskich barometrach będą dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. Jutro na pocieszenie szybko dodam, że będzie więcej słońca, więcej chwil z rozpogodzeniami, no i przede wszystkim trochę wyższa temperatura, na zachodzie nawet do dwudziestu do dwudziestu jeden stopni, a w czwartek już w całym kraju powinno do nas wrócić słońce.
Dziś już wtorek, to czekamy się tego czwartku.
To już niebawem.
Mogą Państwo być spokojni. Marzenko, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Czekamy na więcej za chwilę. Nie idzie nam najlepiej, jeśli chodzi o handel z Rosją. To oznacza, że na rynku cała masa owoców i warzyw, które nie znajdują nabywców, ale może znajdą konsumentów. Naszym gościem będzie wkrótce pani Małgorzata Lelonkiewicz, dyrektor Federacji Polskich Banków Żywności. Powie o tym, jak to embargo dobroczynności służy. Polecamy.
Dla porządku dwudziestego szóstego sierpnia to właśnie dziś. Ciągle pamiętamy o Adriannie, o Maksymilianie, o Natalii, o Sandrze, o Wierzchosławie. Wszystkiego najlepszego. A teraz skrót informacji. No to teraz o wielkim żywieniu. Dwa tysiące powiadomień o planowanym wycofaniu z rynku produktów objętych rosyjskim embargiem trafiło już do Agencji Rynku Rolnego. Na szczególną pomoc mogą liczyć ci rolnicy, którzy objęte zakazem eksportu na wschód produkty przekażą na cele dobroczynne. Do organizacji charytatywnych może trafić nawet sto tysięcy ton owoców i warzyw. To jest sporo, ale to zaledwie dziesięć procent tego, co miało być sprzedane na rosyjskim rynku. I to jest jeden z powodów, dla których jeśli nad morze, to do Dziwirzyna, a nie gdzieś tam z rekinami. Pan Paweł pisze do nas, że musimy na słowo uwierzyć, że na tym zdjęciu widać, jakoby na całym Podlasiu padał deszcz. Panie Pawle, może lepiej rzeczywiście, że tego nie widać. Czekamy na wszystkie zdjęcia, na takie najmniej, ale pozdrawiamy gorąco, miło, że pan o nas pamiętał. Karolina Lewicka i Jan Bury już za chwilę w politycznym wątku poranku będzie siódma czterdzieści, polecamy.
Gość poranka Karolina Lewicka. Dzień dobry Państwu i od razu przenosimy się na Podkarpacie, bo w Rzeszowie Jan Bury, szef Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Ostatnią pańską aktywność medialną zanotowałam dwudziestego piątego lipca na Twitterze, kiedy pan pisał o Polskiej Agencji Kosmicznej. Długo trwały pańskie wakacje, ale pan wrócił już. Jan Bury, szef Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego, był naszym gościem w Rzeszowie. Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę.
Również życzymy państwu miłego dnia. Do zobaczenia.
Serwis o ósmej zaczynamy od wypadku w Warszawie. Do groźnego dachowania doszło w Alei Stanów Zjednoczonych. O szczegółach tego zdarzenia Michał Giersz.
Jeśli ktoś się dopiero teraz przeciąga po przebudzeniu, to przypominamy dwudziestego szóstego sierpnia, to właśnie dziś, dziś Adrianny, Maksymiliana, Natalii, Sandry, Wierzchosława. Wszystkiego najlepszego. O różnych godzinach, ale zawsze na krótko o poranku żegnamy widzów Jedynki. Tym razem właśnie o tej porze. Do widzenia Państwu i dzień dobry Państwu w T V P Info.